W szpitalu w Pyskowicach w powiecie gliwickim powstaje Ośrodek Zdrowia Kobiety, centrum medyczne dla kobiet zaprojektowane w nowoczesnej formule Walk-in One Stop Clinic na wzór brytyjski. Jest to miejsce, w którym każda pacjentka będzie holistycznie zaopiekowana, będzie mogła uzyskać poradę i ba- zrobić potrzebne badania w trybie ambulatoryjnym w jednym miejscu, w jednym czasie. Powstanie tego ośrodka jest możliwe dzięki połączeniu potencjału szpitala w Knurowie i szpitala w Pyskowicach. To centrum medyczne będzie miało na celu leczenie ginekologiczne i onkologiczne kobiet. Zakres usług, jaki będzie tutaj świadczony, to jest między innymi cytologia płynna, kolposkopia, histeroskopia, a więc procedury, które zmierzają do profilaktyki i leczenia raka trzonu macicy, raka szyjki macicy czy raka jajnika.